Cześć, witajcie. <laughs> Tak jak widzicie, znowu jesteśmy nad jeziorkiem. Kotwice są ze mną, będziemy je testować we wodzie. Zobaczymy, jak się zachowują. Zapraszam na film. Dobra, tak jak widzicie, na początek założyłem samą linkę pływającą. Zobaczymy, jak to będzie się zachować nasza kotwica. Do testu wybrałem sobie kotwicę Bruce i wszystkie te y, konfiguracje będziemy właśnie na tej kotwicy na początek sobie testować. Zaczynamy. Tak jak widzicie, kotwica Bruce tutaj bez żadnego dociążenia łańcuchem czy, czy czymś, niezależnie od tego, jaką linkę używamy, czy tonącą, czy pływającą. Na takim krótkim odcinku nie ma to większego wpływu, pod warunkiem, że linka idzie dość, pod dość niewielkim kątem względem dna. I tak jak teraz tutaj widzicie, przy większym kącie, bardziej pionowo w górę, kiedy linka idzie, kotwica nie ma żadnych szans, żeby się, żeby się zaczepić. Także niestety tutaj jest konieczne jakieś, jakieś zmiany. A teraz ten sam test z ciężarkiem. Ciężarek ma około kilograma. Zobaczymy, jak to będzie wpływało na, na same zachowanie się kotwicy. Teraz dorzuciliśmy ciężarek i z ciężarkiem, jak widzicie, dociąża lekko linkę i gdyby linka była dłuższa, ciężarek nieco dalej jeszcze od kotwicy, miałoby to jeszcze lepszy efekt, ale już kotwica w miarę, w miarę porządnie się zaczepia. Teraz spróbujemy dokładnie to samo powtórzyć z metrem łańcucha. Zobaczymy, jak to zmieni cały ten układ. To jest dość lekki łańcuch, no i też niezbyt długi, ale już widać, że wpływa to też znacznie lepiej na, na możliwość zaczepienia się kotwicy o dno. I tutaj nam się kotwica zaczepiła już tak, że naprawdę <laughs> nie byłem w stanie jej wyjąć. Stojąc w miejscu oddalonym o, o jakieś trzy cztery metry od kotwicy, dopiero pionowo nad kotwicą szarpiąc udało się ją wyszarpać. A naprawdę już się tak zaczepiła, że, że nie szło jej ruszyć. I tu po kolei widzicie różne typy kotwic, jak się zachowują. Tutaj ta kotwica składana, no szału nie było, coś tam łapało, ale naprawdę to nie była zbyt duża siła trzymania. Na tym dnie piaszczystym, no to jest jednak niezbyt, niezbyt dla niej przeznaczone dno. Ta kotwica typu pazur lepiej łapała, ale też jest znacznie cięższa, więc to może tutaj też kwestia ciężaru miała wpływ i, i kotwica już w miarę, w miarę przyzwoicie tu trzymała na tym dnie. Kotwica Danfortha niestety, jak widzicie, lekko obraca się na, na bok i, i to powoduje znaczne słabsze, znaczne osłabienie y, trzymania. Tutaj mamy kotwicę właśnie tą skrzynkową. Jak, jak widzicie, mimo tego, że y, upadła i kilka razy jakieś dziwne koziołki robiła pod wodą, w końcu się ustawiła i naprawdę przyzwoicie y, zaczęła trzymać to dno.
Tutaj mamy kotwicę Roknę. Ona w miarę coś tam złapała, ale to też nie było jakieś mm, szaleńcze tutaj trzymanie. Ja mówię, ja zganiałbym tutaj to raczej na, na karb tego, że jednak na dość, dość krótkiej lince te kotwice pracują. Może to też mieć wpływ w tym momencie na, na ten nasz wynik tutaj. Pamiętajcie, dno, które tutaj testujemy, jest to dość twarde, piaszczyste dno, więc te kotwice tutaj nie są zbyt ciężkie też, więc nie jest im łatwo się dobrze za, zagłębiać w to dno. To też może mieć wpływ na, na wyniki naszego testu tutaj malutkiego. Na bardziej większych głębokościach to dno jest nieco bardziej miękkie, muliste i tam dużo, dużo lepiej powinny te wszystkie te kotwice pracować. Także to też trzeba wziąć pod uwagę. Mam nadzieję, że filmik z czegoś Was tutaj nowego nauczył. Ja się nauczyłem też dosyć sporo, bo zobaczyłem, jak te kotwice faktycznie to na dnie się zachowują. Także do zobaczenia. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i komentarzach. Cześć!